Siemano, z tej strony Tak to Agro Rolnik. Dzisiaj mamy dość nietypowy filmik, bo jak widzicie puste klatki, tylko u mnie została ta samica i tutaj też nie ma. Spytacie się może dlaczego. A dlatego, że sprzedałem, żeby uwolnić klatki na nowe, młode, bo to samicę dzisiaj byłem zakocić. Zakociłem i za 32 dni powinna się wykocić. O, musiałem klatki sobie pozwalniać na młode. Wczoraj powyczyszczałem klatki. Wszystko ładnie. I tak. Na pewno będą filmiki z wykotu i pokaz gniazda. Poszły nawet. Miały, już nie pamiętam jaką wagę, ale duże były. Jak pamiętacie, tu był samica, samiec, tam samica. No, nie, samica, samiec, samica, samica. No, trzy samice były, została jedna, ale jak okoci się, to będą filmiki. Na 30% to, no na 30, prawie chyba na 100% nawet. Będą same czarne i takie beżowe, czy tam nawet siwe króliki, bo będą takie. No dobra, to co? Do następnego. Siema!